Jesteśmy społecznością śląską, spotykamy się w Gliwicach co tydzień. Jesteśmy tutaj dzięki mamie naszego chmorzanina, Krzysia. Przypadkowo dowiedzieliśmy się podczas jednej z wycieczek, że mama Basia jest osobą taką artystyczną, ma swoją pracownię. I nasza koleżanka tak od słowa do słowa złapała kontakt, no i finalnie na szczęście udało się tutaj dograć szczegóły, że możemy tutaj spotykać się co tydzień.
Tak sobie to wyobrażam właśnie, że będzie to tętniło życiem, że będą przychodzili ludzie i tworzyli z pasją. Naprawdę piękne rzeczy dzisiaj potworzyli. Ta przestrzeń też jest dla nich, myślę, idealna, żeby też mogli właśnie się otworzyć, poznać kogoś. Ja, będąc właśnie dzieckiem, które miało dużo problemów ze sobą, po prostu nie akceptowałam wiele rzeczy w sobie. Powoli znajdując osobę, która po prostu mnie pokochała taką, jaką jestem, to zaczęłam zwracać na to uwagę, że to nie jest ważne, jak wyglądamy, tylko po prostu co mamy w sobie. Chcemy właśnie, żeby ta przestrzeń była wypełniona ludźmi młodymi, którzy chcą się spotykać, chcą być razem.
Myślę, że przede wszystkim jest to miejsce takie dla nich. Oni nie zderzają się tu z nikim innym, ta przestrzeń w tych godzinach jest tylko i wyłącznie dla nich. Mogą się ze sobą spotykać. Trafiają na takie same problemy swoich rówieśników, które oni mają sami. Często właśnie tutaj się tym dzielą, razem wspierają, podpowiadają, chociażby w kwestiach egzaminów. I to jest takie fajne razem budowanie relacji.
No, ogromna radość, ogromne spełnienie, że można właśnie stworzyć przestrzeń, atmosferę sympatyczną i że ludzie chcą przychodzić w takie miejsca.
Staramy się zachęcać rodziców, którzy mają taką możliwość, dysponują jakąś przestrzenią, żeby udostępniać to jako miejsce spotkań dla tych młodych ludzi, ponieważ z tego zawsze się rodzą fajne rzeczy, fajne pomysły. Jest to coś pięknego.
Cały czas jeszcze jakby we mnie żyje to spotkanie, nie? I tak sobie myślę, co się stało, kto tam był. No, to jest takie fajne. Jeszcze się sycę tym smakiem, o, spotkania z ludźmi.
Energia, bo <laughs> nie wiem, czy zasnę.
Wow.
<laughs> Nie wiem, czy zasnę. Jest mega, mega dużo pozytywnej energii z takich spotkań. Zapraszamy do tworzenia takich miejsc, <laughs> żeby takich miejsc było więcej i żeby dzieciaki z innych miejscowości mogły właśnie się spotykać razem i tworzyć w miłej atmosferze.